Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Takie coś jak konfrontacja.
Było coś takiego, ale jesteśmy na wizji już.
A tak, bardzo nam miło.
Dzień dobry Państwu. Nie, bośmy się rozgadali z naszym dzisiejszym gościem o historii i o tej historii będzie Pani to musiała drugi raz powtórzyć.
O historii, bo tak, ja jestem weteranką.
A tam weteranką, Pani jest wiecznie młoda. Dzień dobry Państwu, Łukasz Wieczora, program STARczy na dziś.
Tak. Miło mi.
Dzień Zwycięstwa, Maj Zielony Cień rzucają łzy, ale my dzisiaj o filmach. Pani Anna Grygiel, dyrektor 37. edycji festiwalu Tarnowskiej Nagrody Filmowej Najniższe Ukłony. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam Państwa.
To proszę powtórzyć to, co Pani mówiła. 37 lat w Tarnowie, coś się utrzymało. Bogu dziękować. Jak ten czas leci, nie?
To miłe.
To pani od początku.
Ale to przede wszystkim, tak, ja od początku, jak już powiedziałam, jestem weteranką. Utrzymało się, bo wydaje mi się, że to jest chyba coś takiego, że utrzymało się dzięki publiczności. No i wielu, wielu osobom, które chciały to realizować, ciągle były zapalone do tego, żeby ten festiwal robić. No a cała idea to z jednej strony jest to skomplikowane do opowiadania, z drugiej strony nie.
To tą drugą wersję prosimy.
<laughs> Przed laty był Dom Kultury Zakładów Azotowych w Mościcach.
Mościckie Centrum Kultury dzisiaj. Centrum Sztuki Mościce, przepraszam.
Obecnie.
Mhm.
Tak, tak. I wówczas dystrybucja filmów wyglądała zupełnie inaczej. Pierwsze polskie kino to były inne czasy i nie mieliśmy takiej możliwości sprowadzania filmów do Polski.
Trzeba było wydzierać po znajomości.
Niejednokrotnie nie, to kompletnie był zupełnie inny obieg. Nie było dystrybutorów, były państwowe takie instytucje dystrybucji filmów i to państwo sprowadzało filmy i budowało repertuar. W związku z tym w ogóle państwo ingerowało w to, jakie polskie filmy pojawiały się na ekranach polskich filmów.
Ale mówimy o filmach zagranicznych czy polskich?
Przypominam, że przed laty była cenzura i niejednokrotnie były takie filmy, które nosiły miano pułkowników.
Pułkowników. Mhm.
Czyli one powstały, ale nie mogły być pokazywane na ekranach. I te właśnie elementy spowodowały, że Filmy zagraniczne pojawiały się w takich pigułkach raz do roku w postaci konfrontacji. OIRF-y, czyli takie okręgowe instytucje rozpowszechniania filmów, były organizatorem tych konfrontacji i to były takie wybrane, jednorazowo sprowadzone do Polski głośne filmy.
A jak było z kinami studyjnymi? Bo u nas kino studyjne było w Krakusie, z tego co pamiętam.
Tak, były kina studyjne, bo one zresztą do tej pory istnieją kina studyjne, które pokazują takie wybrane, ciekawe, interesujące filmy, które często nie bronią się powszechną dystrybucją, tak to nazwijmy, a dodatkowo kina studyjne, jak i wtedy DKF, czyli dyskusyjne kluby filmowe, powstawały przy tych właśnie kinach studyjnych.
Było takie kino Krakus.
Te wszystkie elementy, czyli niemożność oglądania dowolnych filmów, spowodowały, że jakoś stworzyło się takie grono osób, które przy okazji konfrontacji stały w tych długich kolejkach, żeby w nich uczestniczyć. Wszyscy razem i potem po obejrzeniu filmów automatycznie zaczynaliśmy dyskusję.
Dyskutowały o filmach i wydyskutowaliście Tarnowską Nagrodę Filmową.
I takim dużym, gdzieś tak, ponieważ takim animatorem w ogóle całego tego grona osób był Jurek Świtek. To taka postać, tak, dla filmu w Tarnowie bardzo znacząca.
Pozdrawiamy serdecznie Jurka.
Osoba o ogromnej wiedzy i wrażliwości filmowej. I ona gdzieś jako prezes tego dyskusyjnego klubu filmowego animowała różne pomysły. Ponieważ część polskich filmów nie mogła być zaprezentowana normalnie, więc był taki klucz, że do dyskusyjnego klubu filmowego można było taki film spróbować sprowadzić.
Pułkowniki.
I to był tak, i to były takie możliwości, kiedy przez Filmotekę na przykład pokazywaliśmy przesłuchanie i do tego zaczynaliśmy zapraszać gości.
Pułkownika? Poważnie pani mówi? Aha.
Cały ten ruch powstał z grona ludzi, którzy bardzo interesowali się filmem, a właściwie rozmową o nim.
Mhm.
No i tak też narodził się pomysł wybierania najlepszych, najciekawszych polskich filmów, prezentowania ich w postaci konkursu, nazwania tego Tarnowską Nagrodą. I po kilku edycjach w Domu Kultury w Mościcach nastąpiły zmiany w ogóle w Polsce. OIRF-y przestały istnieć, Kino Marzenie stało się własnością miasta, przynależało do Tarnowskiego Centrum Kultury, ja zaczęłam tam pracować i automatycznie Tarnowska Nagroda Filmowa Została przeniesiona do Tarnowskiego Centrum Kultury i już od 32 lat jest przy Tarnowskim Centrum Kultury w Tarnowie w Kinie Marzenia.
I poszło. Mhm. Kto wygrał pierwszą Tarnowską Nagrodę Filmową? Pamięta pani?
Nie, nie pamiętam.
Ja też nie.
Powiem szczerze, nie, tak mnie pan zaskoczył, nie wiem, czy to nie była Cudzoziemka, ale nie.
Teraz mi przyszło do głowy. Nie wiem. Konkurs dla naszych widzów, przewidujemy cenne nagrody, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, okej. No to dobra, przeskakujemy o 37 lat. Co w tym roku? Tak. Pani przyniosła sobie ściągę.
Ja może powiem tak, że chciałabym Państwu powiedzieć, że jesteśmy pod takim względem organizacyjnym jako festiwal dość stabilni i regulaminowo przewidujemy takie stałe punkty z programu. Oczywiście ten program się zmienia, każdego roku jest inny, ale takim elementem
Aha, jak dobieracie filmy? Według jakiego klucza?
doboru dokonuje dyrektor artystyczny Tarnowskiej Nagrody Filmowej, tak, pan Kuba Armata.
Pan Armata?
I on jakby sugeruje cały ten skład. Jest to 12 filmów od pewnego czasu, taki stały blok filmowy, ponieważ gdzieś jesteśmy też ograniczeni czasem i chcemy Państwu podać to w tygodniowej pigułce. W związku z tym też ta ilość filmów, ale może to wpływa dość dobrze na to, że to jest taki skondensowany obraz polskiej kinematografii według nas.
Minionego roku.
Tak, na dzień dzisiejszy to są filmy wybierane pomiędzy edycjami, które weszły na ekrany polskich kin albo dopiero wejdą w najbliższym czasie, bo takie też się znajdują.
Mhm. To niektóre będą miały u nas prapremierę?
No, tak, będą też takie filmy, jak na przykład film Miało cię nie być. To jest film, który jeszcze nie miał premiery w kinach, dopiero wejdzie na ekrany polskich kin. Ale oczywiście też są takie filmy, które już obsypane zostały nagrodami, czyli Filip, Chleb i sól, czy Io, czy Kobieta na dachu.
No i do Oscara nawet chyba nominowana, nie?
No tak, no tak. Czy Kobieta na dachu, cudowna rola Pomykały. Niebezpieczni dżentelmeni, to z kolei inne spojrzenie. I tutaj chciałabym Państwu też, czyli film Siubuk Jacka Lusińskiego, Wyrwa Bartosza Konopki, no i Zadra Grzegorza Mołdy. To dopiero 10 filmów, które wymieniłam.
Mhm.
Natomiast pojawiają się dwa i tutaj chciałabym powiedzieć, że Tarnowska Nagroda się zmienia, bo reaguje też i na to, co dzieje się w polskiej kinematografii.
No to jeszcze dwa zostały.
Do ubiegłego roku byliśmy festiwalem, mieliśmy podtytuł Festiwal wybranych najlepszych polskich filmów fabularnych.
Od tamtego roku uległo to zmianie i jesteśmy festiwalem wybranych polskich filmów pełnometrażowych. Skąd ta zmiana?
Żeby nie wartościować?
Nie, zmiana bierze się z poszerzenia jakby spojrzenia. I nie wiem, czy Państwo zauważyli, w tamtym roku pojawił się film Mariusza Wilczyńskiego. To film, który jest animacją, więc ta pełnometrażowość poszerza nie tylko fabularność, ale poszerzamy jakby gatunki ponieważ no, do mainstreamu i do takiego popularnego obiegu animacje, dokument pełnometrażowy wchodzą i są nagradzane i wyświetlane na wszystkich festiwalach.
Mhm.
I u nas pojawiają się,
No to jak nasza katedra Dukaja chyba, nie? Jak była też taka animowana, też nominacja do Oscara.
tak, tak, ale to w swojej kategorii, a nie w kategorii filmów fabularnych konkursu, więc to, bo kategoria animacji zawsze istniała, prawda?
Tak. Mhm.
Tak samo jak dokumentu. Tutaj on przestaje być wyciągniętym gatunkiem filmowym poza fabułą.
Mhm.
I pojawią się u nas dwa filmy pełnometrażowe, dokumentalne. To jest Pianoforte Jakuba Piątka i film balkonowy Łozińskiego. To myślę rozszerza formułę.
Brat Łozińskiego, tego co napisał Stramera?
Tak, tak.
Tak.
Zresztą tak, zresztą pan Paweł Łoziński był jurorem na Tarnowskiej Nagrodzie chyba 2 albo 3 lata temu, no 2 lata nie, bo mieliśmy pandemię, chyba 3 albo 4 lata temu.
Tarnowskie wątki. Mhm.
I zresztą no, tutaj ma swoich przodków w Tarnowie i jest jakoś z tym miejscem cudownie by było, prawda?
Żeby Stramera nakręcili, ale by było, nie? No, no.
No ale myślę, że wszystko przed nami.
No ba. Na Tarnowskiej Nagrodzie Filmowej to bym sam zagłosował jako publiczność.
Jest taka możliwość, bo ja właśnie Państwu przypomnę, że ten konkurs główny to jest nagradzanie przez jury, które w tym roku będzie działało pod przewodnictwem Wojtka Smarzowskiego.
Ciarki mnie przechodzą, bo pamiętam jego filmy. Boże mój kochany. No takie kino ma, no.
No to pewnie kwestia, no jak wszystko w filmie, kwestia gustu, wrażliwości, emocji, to dobre kino.
Wrażliwości, no. Emocji.
No ale to tak jest z filmem właśnie, to jest cały urok i czar, to jest cały urok w konkursie. No gdzieś porównujemy i jedną nagrodę przyznaje jury, ale też publiczność przyznaje swoją nagrodę, może głosować w plebiscycie publiczności i wybrać najlepszy film.
Jak sobie Państwo zagłosujecie w tym roku, takiego będziecie mieli szefa jury może za rok, tak?
Staramy się w ten sposób, żeby szef jury był tym reżyserem nagrodzonym, chociaż nie zawsze się to udaje, ponieważ często na przykład już reżyser jest w nowej produkcji, prawda? W związku z tym Wojtek Smarzowski, obsypany nagrodami w Tarnowie za wiele filmów, w tym roku zgodził się być przewodniczącym jury.
Miło nam.
Ale oprócz konkursu głównego w tym roku składają się takie, ja powiedziałam o pełnym metrażu, ale mamy też krótki metraż. To są takie dwa pokazy wybranych filmów krótkometrażowych. Dyrektor artystyczny kieruje się tutaj, zresztą przy organizowaniu festiwalu kierujemy się taką zasadą, że bardzo często reżyserzy krótkiego metrażu to są debiutujący młodzi reżyserzy, kręcą bardzo ciekawe te krótkie metraże i potem już no coś takiego, etiuda jest etiudą, a film krótkometrażowy jest, często etiuda jest w formule krótszym
Etiudy? Mhm. Mhm, mhm, mhm.
filmem. I po prostu często oni debiutują, zaczynają tym krótkim metrażem i dzieje się tak, że już niedługo mają swoje filmy pełnometrażowe, debiutujące.
To tak jak u nas Tarnowski Marcin Wrona świętej pamięci też zaczynał od krótkich form chyba.
No to chyba w ogóle zaczyna się, nawet filmy szkolne są krótkim metrażem czy etiudami właśnie.
Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
I tak jest też w tym roku, bo mamy reżyserów, którzy w tamtym roku pokazywaliśmy ich krótkie metraże, a w tym roku już przystępują do kręcenia filmów fabularnych, prawda? I będą debiutować.
Mhm, mhm.
I to Państwu będzie pokazywało jakiś taki ciąg, prawda? Wprowadzanie nowych postaci do nowych reżyserów. Ale pojawi się trzeci taki pokaz, czyli jeszcze krótsze filmy. Zrobimy taki jeden pokaz wideoklipów.
Mhm.
To też jest forma bardzo popularna i wielu znaczących reżyserów kręci wideoklipy. My wybraliśmy taki set, 12 takich wideoklipów, których reżyserami są na przykład Wojtek Smarzowski czy Jerzy Skolimowski,
Mhm. O!
czyli reżyserzy u nas pojawiający się nagradzani.
Z górnej półki.
To jest taki klucz wyboru, bo to są różne wideoklipy, czyli będziecie Państwo mogli uczestniczyć w seansach pełnego metrażu, krótkiego metrażu i jeszcze krótszego metrażu. Coś tak, jeżeli o taką prezentację dla widzów dorosłych i dla młodzieży.
Mówiąc w pigułce właśnie.
No bo jeszcze wspomnę, że przecież filmy ocenia też jeszcze jedno gremium, czyli młodzież.
która corocznie uczestniczy w takich krótkich spotkaniach. Chcemy im opowiadać szerzej o polskim filmie. Potem bierze udział w konkursie na najlepszą recenzję i najlepsi są typowani do jury młodzieżowego, mają swoją statuetkę, statuetkę kamerzysty, którą przed laty zaprojektowali uczniowie liceum plastycznego.
Jury. Do Jury. Dobrze.
Więc ona jest do gruntu oddana w ręce, tak, tarnowska i młodzieżowa od podstaw.
Do gruntu Tarnowska. Mhm, mhm. Pani Anno, ma pani tu faworyta? Wiem, zaraz mi pani powie, że wiem.
Ja nie będę wskazywała, przez 37 lat nigdy tego nie robiłam.
Aj! No, to może złamać tradycję.
Nie, jako organizator uważam nawet, że to byłoby nie w porządku wobec gości, których zapraszam do spotkań z widzami, czyli do reżyserów, aktorów.
Mhm.
To byłoby nie w porządku sugerowanie.
A właśnie, aktorzy jacyś przyjadą do nas, bo spotkania zawsze były, taka tradycja była.
One będą, będziemy się starać, żeby już część mamy potwierdzonych osób.
Kto na przykład, możemy wiedzieć?
Cały czas jesteśmy, wolałabym, zapraszam Państwa na stronę, tak, na stronę naszego festiwalu www.tarnowskanagroda filmowa pisane łącznie.pl.
Niespodzianka. Mhm.
Tam są informacje na bieżąco, oczywiście Facebook, Instagram, bo to wszystko się ukazuje.
Mhm.
Możecie Państwo śledzić. Powoli odkrywamy kolejne karty. Znacie już Państwo plakat. W tym roku plakat, autorem plakatu jest Max Bereski. To taki grafik, który projektuje plakaty do wielu, wielu filmów w tym czasie. Zresztą otrzymał on, tak jak przed laty Tarnowska Nagroda jest laureatem w kategorii Najlepsze Wydarzenie Krajowe Nagrody PISF-u, to w ubiegłym roku Max Bereski został laureatem za najlepszy plakat. I jest autorem tegorocznego naszego plakatu.
Czyli jak TNF, to tylko górna półka.
No tak, oczywiście.
A jak?
No i oczywiście będziecie Państwo mogli zobaczyć wystawę plakatów, szerszy takie spektrum dorobek tego autora.
Mhm.
Mówię o plakacie, o grafiku, bo Tarnowska Nagroda Filmowa to nie są tylko filmy.
Tak, aha.
To są spotkania, to są koncerty, będą trzy, czyli coś wokół, bo tak szczerze mówiąc, no ja bym chciała, żeby Państwo zwrócili uwagę, że i pięknie to powiedział Jerzy Skolimowski.
Tak. Taki artystyczny kolaż.
My mówimy o filmie, mówimy o reżyserze, no jeszcze o aktorach, a kompletnie nie bierzemy pod uwagę tego, że reżyser jest tylko taką osobą wiodącą, natomiast nie byłoby filmu, gdyby nie szereg, szereg ludzi, elementów.
Ta lista płac, która się pojawia na końcu.
Muzyka, scenografia, zdjęcia, montaż. I teraz zależy, od którego punktu spojrzymy, to wszystkie te elementy są równie ważne. Nie ma filmu. Więc ja bym, i staramy się w nagrodzie obudowywać te projekcje konkursowe, mimo że nagradzamy tylko reżysera, obudowywać szeregiem wydarzeń. Właśnie plakatem, właśnie muzyką.
Plakaty będą gdzie? W TCK-u?
Wystawa, tak, w Tarnowskim Centrum Kultury. Będzie jeszcze druga wystawa, to już plenerowa w Parku Strzeleckim, na jego ogrodzeniu.
Aha.
Będzie to wystawa, która związana jest Andrzej Wajda, Werki Andrzej Wajda i Pajchel, Renata Pajchel. Renata Pajchel była, bo już zmarła, fotograficzką, fotografką, która, bo werki to jest taki rodzaj fotografii, którą dokonuje się na planach zdjęciowych. To jest dokumentacja planów zdjęciowych. I to była te dwie osoby, Andrzej Wajda i Renata Pajchel, to właściwie takie dwie ikony, które były ze sobą nierozłączne.
Film od kuchni.
Ich twórczość była zazębiona ze sobą.
Mhm.
Renata Pajchel towarzyszyła Andrzejowi Wajdzie prawie we wszystkich filmach. I ta wystawa jest taką opowieścią o też Andrzeju Wajdzie.
Mhm.
Więc zachęcam do spaceru po Tarnowie i do przejścia koło Parku Strzeleckiego i zobaczenia tej wystawy. No mówiłam już o koncertach, ale nie powiedziałam jeszcze o jednej rzeczy, bo od wielu lat <clears throat> Tarnowska Nagroda Filmowa ma takie też, kierujemy się takim mottem i chyba nie byłaby w tym miejscu, gdyby nie zwracanie uwagi na to, że wychowujemy sobie tak wspaniałą, cudowną publiczność, bo czym skorupka za młodu nasiąknie,
Tak. Mhm. Właśnie miałem zapytać, jak pani mówi o tym młodzieżowym jury. Młodzi się garną oglądać filmy, nie jakieś popularne, takie na Netflixie?
to nie tylko młodzi. Sięgamy dalej, to dzieci, bo mamy cały cykl filmy Młodego Widza.
Mhm. No, trudno dzieciom puścić Smarzowskiego, ale pewnie są też...
To jest cały cykl połączony. Proszę?
Trudno dzieciom puszczać film Smarzowskiego.
No i dlatego puszczamy im co innego, bo mamy filmy Młodego Widza, to jest konkurs i też jest to konkurs.
Wow. No właśnie. Mhm.
Dzieci mają swoje jury, czyli przedszkolaki i dzieci z pierwszych klas szkół podstawowych mają swoje jury, mają swój konkurs bajek. To są bajki, które powstały w przeciągu ostatnich 2 lat, więc bardzo świeże, bardzo nowe, które dopiero będą wchodziły do obiegu.
Biorą udział w konkursie, a one wybierają najlepszą bajeczkę.
Mhm.
Mają gry, zabawy. W tym roku będzie to też spektakl teatralny, więc cały blok Filmy Młodego Widza to jest szereg wydarzeń. Wprowadzamy je, mało tego, do takiego wprowadzamy je konkursem, który będzie trwał w ogóle, bo on będzie związany z kinem Marzenie. Pojawi się taka tajemnicza postać kinolutka, który w tym roku ma jakby zaistnieje na Tarnowskiej Nagrodzie Filmowej, ale już nas nie opuści, nie opuści dzieci.
Mhm.
Dzieci nadają mu swój kształt, mało tego, wybrane dzieci wezmą udział w warsztatach, stworzą swój własne filmiki, które będziemy przy okazji tego konkursu pokazywać. Więc myślę, że ta wielowymiarowość i wielopokoleniowość nagrody 27 maja.
Dla każdego coś dobrego. Kiedy startujemy? 27, to już niedługo. Dobrze, prosimy do kasy, kupować karnety.
Prosimy, bilety będą już dostępne w sprzedaży od 18 maja, zarówno w sprzedaży online, jak i w sprzedaży w kinie.
Maja? No i nic, tylko przybywać.
Ale już bilety są do nabycia na koncert galowy, na którym Państwo poznacie laureatów, zaśpiewa Dorota Miśkiewicz, a jednego laureata już znamy.
Mhm.
Jest to pani Ewa Braun, wybitna postać polskiego filmu, nagrodzona Oscarem, i zgodziła się przyjąć od nas nagrodę za wkład i całokształt swojej pracy.
Za całokształt. To zapytam tak, nie powie pani mi tytułu, ale jest tutaj taki film, który panią najbardziej tak dotknął przez ubiegły rok?
To znaczy tak, są trzy filmy, które były dla mnie bardzo przejmujące, tak.
Kopnęły panią.
Jest na przykład film, który jest dla mnie bardzo ważny i ciekawy. I myślę, że też Państwo macie taką paletę doznań w tych filmach, które pokazujemy, w tych 12, że jestem przekonana, że wybór będzie bardzo trudny, którego sreżysera.
Okej, to jak się zobaczymy po festiwalu, to pani zdradzi, który był pani faworytem, dobra? Możemy się tego mówić?
Dobrze?
I ostatnie pytanie. Ojej, 5 po 10, jak ten czas leci. Pani ulubiony film, który był kręcony w Tarnowie? Tego trochę było.
No tak strasznie dużo nie było.
Zawsze coś.
Ja mam takie inne, nie, ja mam takie inne skojarzenie, ponieważ bardzo dokładnie nie mogę sobie przypomnieć teraz tytułu, ale to był kostiumowy film kręcony na rynku przed laty, być może.
Albo inaczej, w okolicach Tarnowa. Mhm. Oko Proroka?
I dokładnie to pamiętam.
Tam, gdzie jest teraz ta kawiarnia pod tym, pod arkadami.
Tak, tak.
Chyba to jest to. No.
I to dokładnie pamiętam, swoje przechodzenie wokół tego planu i to było pierwsze chyba takie zetknięcie się z planem zdjęciowym.
Mhm.
Natomiast chyba w okolicach Tarnowa gdzieś była Papusza kręcona, o ile się nie mylę, a na pewno z udziałem chyba naszych taborów.
Aha.
I to chyba taki film, który no, dla mnie jest takim bardzo ważnym filmem w polskiej kinematografii.
W Szczurowej kręcił Marcin Wrona, chyba Dybuki, nie?
Tak, może, może.
No. U nas jeszcze...
No wiem, że Sasnal też chyba w okolicach.
A to na Azotach takie industrialne kino, takie, tak, no.
Tak, tak, to też tam było kręcone.
No dobrze. Widzimy się w kinie.
Ja zapraszam wszystkich Państwa.
Widzimy się w kinie. Można kogoś pozdrowić, taką tradycję programu mamy.
Zapraszam. Tutaj, tak?
Tak, do tej kamery.
Cóż mogę powiedzieć? No przede wszystkim to dzięki Państwu istnieje ten festiwal i Państwo jesteście bodźcem do tego, żeby corocznie go organizować. W związku z tym ja zapraszam na tegoroczną edycję. Mam nadzieję, że ona będzie równie ciekawa, interesująca. A jaka będzie, to wydaje mi się, że każdorazowo decydują o tym widzowie swoim udziałem.
Czyli pozdrawiam Pani widzów i potencjalnych widzów Tarnowskiej Nagrody Filmowej.
Tak?
Dołączamy się. Ja standardowo tatusia, siostrę i Kasię. Bardzo dziękuję Pani Anna Grygiel, dyrektor 37.
Dziękuję bardzo.
Festiwalu Tarnowska Nagroda Filmowa, od początku związana z owym eventem, wydarzeniem kulturalnym wielkim, znaczącym na mapie polskiej kultury.
Tak. Taki dinozaur tutaj jeszcze.
Polskiej kultury.
Tak.
Była naszym gościem. Dzięki, Łukasz Wieczora. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Dziękuję.
Do widzenia.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.